Starzejąca się kocica z Florydy wyciąga nóż, gdy zostaje odtrącona. Większość ludzi myśli, że koguary wyginęły w Panhandle, jednak jeden jeszcze trzyma się na nogach. Ta stara kocica miała ochotę na małe co nieco z umięśnionym kocurem po kilku piwkach. Elizabeth Highley, lat 56, piła z 25-letnim Crue Finlay, kiedy trafiła ją strzała amora. Pomyślała, niezłe ciacho! I postanowiła przejść do czynów. Została jednak odrzucona i mocno się wkurzyła. Chwyciła za nóż i laskę i rzuciła się na Finlaya. Ten uciekł z jej domu po tym, jak odcięła mu lewy kciuk. Highley goniła Finlaya aż do stacji benzynowej, gdzie ten poprosił policję o pomoc. Kobieta została natychmiast aresztowana i oskarżona o napaść. Jej proces będzie miał miejsce 11 lipca.